Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń.
Modlitwa o wolną ojczyznę. Dziś odwróć od nas, Matko, przekleństwo niewoli. Rozpędź tę czarną chmurę, co ojczyznę mroczy. Daj mądrość moim siostrom oraz moim braciom, łaskę, by otworzyli swe serce i oczy. Jeśli mi dałaś łaskę miłości ojczyzny, obdarz nią, Matko, wszystkich na polskim zagonie, obudź w nas siłę wiary, mądrości i męstwa, byśmy razem stanęli w ojczyzny obronie. Bo tylu zaślepionych błyskotką zachodu, tylu przeszło na stronę kłamstwa i szatana, że jesteśmy jak człowiek, co popadł w chorobę i któremu zagraża dziś śmiertelna rana. Zakażona przez wrogów mamoną i pychą, czerwoną i śmiertelną pręgą zakażenia tych, co knują, jak zawsze przeciwko ojczyźnie, przeciwko prawu Boga, prawdy i sumienia. Rozwiej nad naszym domem tę smoleńską mgłę, bo ona naszą wolność zdradliwie osacza. Niech ta żelazna drzazga w Twej, Matko, sukience drogę do Twego serca modlitwą wyznacza. Pomóż wrócić do domu tym, co z karabinem na obcej ziemi życiem wspierają tyrana, by nikt nie kupczył nigdy polską krwią i potem, by nie wracali w trumnach po śmiertelnych ranach. I osłaniaj w nas dumę, godność oraz wiarę, że to Pan Bóg jest prawem wśród polskiego ludu. Przebacz tym, co zdradzili, tym, co zapomnieli, że ojczyzna wyrasta z miłości i trudu.